Witam. Dzisiaj mam zestaw Pociąg Pożarniczy Drager złożony z Ludmił, bo żem po prostu zmienił kabiny w kontenerze i w cysternie. Tutaj widać kogut migający, który mi się spalił, jakżem kabiny zmieniał. Ale ten to jest na baterię akurat. Tutaj właśnie są baterie paluszki. Taki kontener istnieje naprawdę, chociaż buda jest inna, ale są takie pociągi pożarnicze, pożarnicze Drager. Można sobie wygooglować, wpisać pociągi pożarnicze Drager. To wam takie kontenery się pokażą, jak i takie cysterny się pokażą, bo to są yy, konwersje, zrobione konwersje. Wiadomo, że mają inne kabiny, ale takie pociągi pożarnicze Drager istnieją. Ja sobie zrobiłem yy, taką konwersję. Oczywiście moim marzeniem było, żeby to były Ludmiły, dlatego sobie zrobiłem Ludmiły. I tu widzimy taki, jedno to jest najaśnica. Znaczy nie, to nie jest najaśnica, tylko to jest, tu jest najaśnica, a tutaj mamy działko wodne, bo to jest do walki w tunelach. Tu też mamy działko wodne. Tu mamy wejście. Ja nawet mam zdjęcia, wam pokazywałem jak te, yy, pokazywałem już w ogóle, jak wyglądają w środku te, to jest kontener załogowy, tam są w ogóle takie skrytki. Tam gdzie mają zaraz te hełmy. Na siedzeniach mają siedzenie wzdłuż dwóch boków, siedzą tak bokami jak w, jak w pociągach metro. I tam mają cały sprzęt strażacki. Ludmiła to funkcjonuje jako napęd, dlatego to sobie dorobiłem Forever. To są kalkomania od kalkomania od tego, no, ee, zapomniałem tego kolegi z grupy na Facebooku, z grupy modelarskiej. Igor Sułek chyba, jak się nie mylę. Numer trzysta osiem zero jeden, trzysta osiem zero dwa, trzysta osiem zero cztery, trzysta osiem zero pięć, trzysta osiem zero trzy. Tak, bo wpierw miałem zrobiony właśnie kontener załogowy, Ludmiłka z napędem i cysterna, konwersja, a te dwie fikcyjne, żem sobie sam zrobił, to moje samoróbki, to one potem doszły w późniejszym czasie. Tutaj mamy Ludmiłę, y, cysterna plus podnośnik, plus podnośnik hydrauliczny, cały sprzęt, autopompa, szybkie natarcie, łopaty, kilofy, gaśnice. To, to jest moja samoróbka, także takiego, takiej jednostki nikt nie będzie miał w życiu, bo to jest akurat fikcja. Tu też jest moja fikcja, drabina. Drabina też się rozkłada cała. Można ją rozwinąć. Można ją całą rozwinąć. Trzyczęściowa. I można też gasić po prostu budynki, tak.
Muszę ją zwinąć. Całą je zwijam, bo to akurat pasuje mi tej Ludmiłki. Także po prostu chciałem zobaczyć, jak będzie wyglądała Ludmiła z podnośnikiem i Ludmiła z drabiną hydrauliczną. Tu widzimy trąbki. Tu też widzimy na ten yy, działko wodne, działko wodne. A tutaj mamy też działka wodne. Tu jest najaśnica. Także w oba kierunki może jechać ta Ludmiłka.
Tą stronę. Ta ciężko ma w drugą stronę, musiałbym Ludmiłkę dać bliżej w przodu, albo dać ją sam środek. Ma ciężko na pchaniu. Chyba że tą Ludmiłkę mogę spróbować dać kiedyś. A nie, w środek chyba jej nie dam. Tak, tak, bo inne, wóz, inne są sprzęgi. Tak. Tamta lokomotywa ma inne sprzęgi, także musi być tak jak teraz jest. Ale mogę ją dać tutaj i pojechać w drugą stronę. Bo na, i na pchaniu ma za ciężko te trzy lokomotywy pchać, bo to już jest lokomotywa wiekowa. Ale ja zawsze jeździłem w tym kierunku. No, także mam Ludmiłki jako jednostka ratownicza gaśnicza. Konwersja pociągu pożarniczego Drager, chociaż pociąg pożarniczy Drager składa się od dwóch do trzech lub czterech kontenerów i jednej takiej cysterny. A bo jest taka, kontener jest załogowy, jest kontener ze sprzętem, ale naprawdę może, sobie, może jak będę ten film wpuszczał, to linka udostępnię do pociągów pożarniczych Drager i zobaczycie w ogóle, jak to wygląda. Także jak nie zapomnę, no to w, albo w komentarzu, albo w opisie będzie link do pociągu pożarniczego Drager.
Także jeszcze raz. W pierwszej kolejności miałem właśnie zrobioną tą jednostkę. To jest cysterna. Jakieś takie były auta many, które się ukazywały na poczcie. Trzy różne cysterny. To ja sobie wziąłem naczepę, wywaliłem, cysternę ściągnąłem, sobie zrobiłem taką konwersję. Widzimy autopompa, skrytka na sprzęt, drabinki. Z drugiej strony trochę inaczej wygląda. Go obrócę. To też są skrytka jest. Tutaj autopompa. Tu jest ten, do, te drzwi się wysuwają, nie? To jest zrobione specjalnie tak drabinę. To jest, tak jak wspomniałem, konwersja pociągu pożarniczego Drager. Ale akurat moim marzeniem było mieć to z moich ulubionych lokomotyw, czyli z Ludmił. Dlatego mamy obudowy kabiny Ludmił. Także to jest moja konwersja. Druga, drugi, to robiłem kontener jako drugi załogowy. I tutaj właśnie jest to, że mam na baterię to. Także tutaj to mogę ściągnąć. Tu. I tutaj baterię. Cyk. I już jest wyłączone. Już kogut nie miga. To jest taki właśnie też mój pomysł, bo chciałem właśnie mieć kogut migający te lampki, ale akurat tutaj wyszło właśnie mi tak w ten sposób. Te koguty migające to mam od Daniela. Kiedyś mi podesłał, to co właśnie mówię, wykorzystam do tego kontenera załogowego. Także ja wygoogluję, jak ja sobie wygoogluję, bo ten film wpuszczał na Face'a, znaczy na YouTube, to zobaczycie, wam dam link do tego pociągu pożarniczego, tam wstawię. Będziecie mogli wejść, zobaczyć, jak właśnie wygląda ten prawdziwy pociąg pożarniczy Drager. Oczywiście mają inne kabiny, ale to jest reszta konwersja. Do tego sobie dokupiłem, dostałem Ludmiłę. Tak, to Ludmiłę dostałem od teściowej na Mikołaja. Ona jest z dwoma silnikami, jako jedyna Ludmiła z dwoma silnikami. Te wózki to oba napędzane są, jako jedyna Ludmiła właśnie jest taka, że ma dwa silniki. Reszta moich Ludmił jest jednosilnikowych. Od teściowej dostałem na Mikołaja trzy lata temu, czy cztery nawet. Cztery lata temu, cztery lata temu. Albo trzy lata, już nie pamiętam. A dorobiłem sobie właśnie takie, takie fikcyjne, bo miałem takie to z zabawek. Tak sobie pomyślałem, zobaczę, jak będzie wyglądała Ludmiła z cysterną połączona na pół. To jest skrytka na sprzęt, szybkie natarcie, autopompa, beczka na wodę. Tutaj mamy bosaki, drabiny, tu mamy węże ssawne, gaśnica jest. Tutaj mamy najaśnicę wysuwaną.
Działko, to wszystko ja wymyśliłem sobie. Oczywiście węże są zrobione z, gum, z gumki od majtek. I taki podnośnik hydrauliczny z też zabawek. Tu do góry mam Floriana, malowidło, drabinka, jak widać, trąbki, to wszystko z Ludmiły. Reszta to sobie dorobiłem z zabawek. Szybkie natarcie węże. To wszystko jest z autek strażackich, takich zabawek. Co zrobiłem, ja już to już przedstawiałem to. I to mi się podobało, także na pewno nikt takich, takiej lokomotywy w życiu nie będzie miał, bo to jest fikcyjna, taką chciałem mieć. No i potem sobie tak pomyślałem, no skoro mam podnośnik hydrauliczny, to zobaczę, kurde, jak wygląda Ludmiła z drabiną hydrauliczną. To sobie to robiłem potem na końcu tą. Tu jak widzicie, wszędzie są koguty, tylko one akurat są nie migające, bo one są zabawek, ale wszędzie mamy koguty, nie? Też koguty mamy, tu koguta mamy. Też Ludmiła jest tu wycięta w ten sposób, bo tu Ludmiła była wycięta w ten sposób, tu widzimy od Ludmiły to i to zostało dodane, a tu jest to wycięte tylko mniejszą, dorobiona drabina i dorobiona jest skrytka na sprzęt strażacki. I tak właśnie wygląda Ludmiła z drabiną hydrauliczną. Także takie cacko to można zobaczyć tylko na mojej makiecie kolejowej, czyli zestaw Ludmił jako i konwersja, i fikcja pociągu pożarniczego Drager, chociaż pociąg pożarniczy Drager nie ma takich dwóch zestawów, mają tylko kontenery i cysterny. I taki oto piękny zestaw na mojej makiecie sobie hula. Jako strażak, miłośnik pożarnictwa to takie coś sobie wymyśliłem. A oczywiście pierwszy zestaw taki właśnie, który zrobiłem konwersję rok wcześniej. O, wiem już. To jest zrobione trzy lata temu. Bo cztery lata temu tu zrobiłem sobie coś takiego. To jest buda Umum trzy D Puzzle H S dwa to lokomotywa. Środek moja samoróbka. To też jest konwersja, bo taka lokomotywa jest też. Też na necie taką znalazłem wcześniej i tak sobie zrobiłem taką konwersję. Ale potem jak znalazłem ten, szukając pociąg pożarniczy Drager i znalazłem te kontenery, I taką cysternę, no to pomyślałem sobie, że takie muszę mieć. Tutaj właśnie jest wysuwane, to jest, to jest właśnie do wysuwania tych, tych drzwi, tej bramy. I tam mamy po prostu autopompy, też takie, cały sprzęt pożarniczy. I tu jest kabina operatora, także mogą też operować autopompą z kabiny. I takie sobie to jest. Ok.